Siemanko ludziska, z tej strony M3tzu, witam was w kolejnym odcinku z przebudowy zagranicznego klubu. Tym razem znajdziemy się we Francji, żeby przebudować rewelację obecnych rozgrywek Ligue 1, czyli Stade Brestois, drużynę, która zajmuje drugie miejsce, ustępując jedynie Paris Saint-Germain. Przeżywają kapitalny sezon, w poprzednim sezonie mieli dopiero 14. miejsce ligowej stawce. W ostatnich sezonach to była drużyna raczej z dolnych rejonów ligowej stawki, co najwyżej ligowy średniak. A teraz walczą o prawo gry w Lidze Mistrzów. No niesamowita przemiana w wykonaniu tej drużyny. Czy uda im się zachować to drugie miejsce do samego końca? Przekonamy się w trakcie trwania tego sezonu. Do końca pozostało już naprawdę niewiele kolejek, ale też nie mają jakiegoś ekstremalnie łatwego terminarza. Ale to, co osiągają na ten moment, jest naprawdę godne szacunku, a o tej drużynie bardzo mało się słyszy, no bo jednak rozgrywki Ligue 1 nie są popularne w Polsce, składu też nie mają wybitnego, więc na pewno musimy go wzmocnić. A jeśli chodzi o cele na ten sezon, to na pewno nie będą ambitne, bo nie jest to drużyna, która przed sezonem stawiałaby sobie takie cele, czyli środek tabeli i 1/8 Pucharu Francji. 12 milionów budżetu. Wygląda to tragicznie, więc musimy sprzedawać jak Meunier do Frankfurtu 4,5 miliona w skali naszego budżetu. Jest to niesamowity progres. Następnie Laduron 11,5 miliona do AS Monaco. Myślę, że tam się odnajdzie, bo jest to naprawdę interesujący piłkarz. No i teraz mamy 25 milionów do wydania, podwoiliśmy nasz budżet, więc czas na zakupy. Na pewno potrzebujemy kogoś do środka pola. Przydałby się nam piłkarz na lewą stronę pomocy, no i do tego nowy napastnik. Więc bez przedłużania zaczynamy zakupy. Na sam start Zorgane niecałe 10 milionów i zamienia Charleroi na Stade Brestois. Oby nam się udało tego piłkarza dobrze wykorzystać w środku pola. Następnie Ange Balak-Wiksza, ciekawy zawodnik, wymiana plus 2 miliony i udało się w miarę tanio pozyskać akurat tego piłkarza do naszego zespołu. I następnie Jutgla, 8 milionów zamienia Club Brugge na tutaj drużynę z Francji. Myślę, że poradzi sobie w rozgrywkach Ligue 1, no bo w Belgii dawał sobie radę. W turnieju przedsezonowym drugie miejsce, no trochę zabrakło, żeby dostać premię przedsezonową, no ale musimy zadowolić się tym, co mamy, czyli niewielkim budżetem. No i tak na sam start prezentuje się nasz podstawowy skład. Szału nie ma nawet po transferach. A gdy popatrzymy na naszego rywala Lens, czyli drużyna, która występuje w Lidze Mistrzów, oj, tutaj łatwo nie będzie, patrzymy na ich koncepcję taktyczną, na każdej pozycji praktycznie mają lepszego piłkarza, ale oby udało nam się pokazać formę z prawdziwego życia. No i dokonujemy zmian, bo na razie niewiele dzieje się na boisku. No jak widzimy, nasza drużyna atakuje, piłka na skrzydle, koniec. I w pierwszej kolejce mamy bardzo cenny remis. No i teraz możemy sobie zobaczyć, jakie były najgłośniejsze transfery na świecie. Uszeregujmy. Rodrigo do United, Osimhen do Real Madryt i Alexander Arnold do Real Madryt. No już by tutaj można współczuć Rodrigo, że przez wiele lat no raczej nic nie wygra.
No i tutaj piąte miejsce po 10 kolejkach. No strata do lidera w tym momencie wynosi już 9 punktów, ale jest to całkiem przyzwoita pozycja wyjściowa. No, nasza drużyna, no powiedzmy to otwarcie, no mocna nie jest kadrowo, więc tutaj każdy punkt jest na wagę złota. No i tutaj wielu piłkarzy odwołanych: Amavi, Brahimi, Le Cardinal, Satriano i Cartilier przez swoje kluby, bo nie dostawali odpowiednio dużo szans na grę. No i przenosimy też piłkarza z drużyny juniorów, bo mamy trochę braki kadrowe, więc na pewno jakiś rezerwowy napastnik nam się przyda. No i tutaj też skracamy wypożyczenie, bo co by nie mówić, nasza kadra jest ekstremalnie wąska. No i teraz zobaczymy najgłośniejsze transfery zimy, jak to się prezentuje. Goretzka do Chelsea, Oyarzabal do Arsenalu i Ta do Lipska to były najgłośniejsze ruchy zimą. A po 20 kolejkach wskakujemy na czwarte miejsce w ligowej stawce. Choćby do wicelidera już 13 punktów straty, ale do Lens jeszcze jest strata do odrobienia, więc dajemy z siebie wszystko, by osiągnąć w tym sezonie jak najwięcej. Metz na samym dnie, kompromitujący rezultat. A nasz podstawowy skład z tygodnia na tydzień wygląda coraz to lepiej. No i nasza przygoda w Pucharze Francji. W pierwszej rundzie nie braliśmy udziału jako drużyna z Ligue 1, następnie w 1/16 daliśmy radę Auxerre 1-0, następnie w 1/8 finału pokonaliśmy Toulouse też 1-0, następnie Angers 2-0, no i porażka z Lyonem kończy naszą dość udaną przygodę. Piąte miejsce po 30 kolejkach. Mamy tyle samo punktów co Lens. No tutaj walka o trzecie miejsce stoi jeszcze przed nami otworem. Na drugie i pierwsze no nie ma co marzyć. A jeśli chodzi o najgorszą drużynę w rozgrywkach Ligue 1, to jest to Metz, 12 punktów na koncie. Ładna nazwa, ale nic poza tym. A nasz podstawowy skład, sami widzicie, jak wygląda. W ostatniej kolejce zwycięstwo z Toulousą, co oznacza, że Stade Brestois zajmuje trzecie miejsce w lidze, tak jest, PSG mistrzem, Stade Rennes na drugim miejscu, a my zajęliśmy trzecie miejsce, tak jest, udało się. Fantastyczny sezon, miejsce na podium. No a tutaj widzimy najgorsze drużyny Nantes, Strasbourg i Metz. Mbappé najlepszym strzelcem, 24 bramki w 33 meczach, jak na niego słaby wynik. Mongala najlepszym asystentem, a Mandanda wraz z Sambą, Donnarummą i choćby chyba tam jeszcze Bizotem największa ilość czystych kont. Tak rozwinął się nasz podstawowy skład. Nawet po sezonie ten skład nie wygląda jakoś ekstremalnie imponująco, ale poczynił naprawdę spore postępy. Wielu piłkarzy świetnie się rozwinęło, ale kadra ekstremalnie wąska, że nawet junior był naszym pierwszym zmiennikiem. A jeśli chodzi o największą ilość występów, to widzicie tutaj wielu piłkarzy nabiło sobie te 38 występów, bo przy tak wąskiej kadrze no granie jest po prostu ich obowiązkiem. Najlepszy strzelec Dżugla, Dżudgla, Dugi de Castillejo i Lemo wraz z Dumbią na trzecim miejscu, Lees-Melou i Balikwisza najlepsi asystenci, a Doumbia na trzecim miejscu. I jeszcze rozgrywki Ligue 2. Zobaczmy, jak to wszystko się prezentuje. Saint-Étienne i Angers z awansem, Girondins Bordeaux, Auxerre i Paris FC zagrają w barażach, a jeśli chodzi o najgorszą drużynę drugiej ligi francuskiej, to jest to Annecy.
No i jeszcze patrzymy na ocenę menadżera 96. No, miejsce na podium dla Stade Brestois, no to jest coś niesamowitego, więc zarząd w pełni docenia nasz sukces do tego półfinału Pucharu Francji. No i zobaczmy baraże, jak to się wszystko układało. Zobaczmy, Auxerre pokonuje Paris. W półfinale Auxerre Girondins Bordeaux, a w finale Auxerre Nantes i Nantes żegna się z ligowymi rozgrywkami. Puchar Francji dla Monaco pokonali Olympique Lyon, czyli drużyna z księstwa. Super Puchar dla Manchesteru City pokonali Sevillę. Jeśli chodzi o Ligę Konferencji, Fenerbahce pokonuje Club Brugge w finale. Liga Europy dla Atletico Madryt pokonali Real Sociedad, a w Lidze Mistrzów triumfuje Real Madryt, pokonując w finale Barcelonę. A jeśli chodzi o nas, trzecie miejsce w ligowej stawce, tutaj również byliśmy rewelacją rozgrywek. Paris Saint-Germain, pewne mistrzostwo, 27 zwycięstw, 6 remisów, 1 porażka. Stade Rennes wykręcił naprawdę fantastyczny rezultat. Mimo iż stracili 12 punktów do Paryżan, to jak na poziom tej ekipy, no to drugie miejsce i tak jest wielkim sukcesem, a dla nas trzecie miejsce to jest praktycznie spełnienie marzeń, no bo Stade Brestois to jest drużyna, która od wielu, wielu sezonów o nic wielkiego się nie biła. Jeśli byli w środku ligowej stawki, to już był duży sukces, bo najczęściej kręcili się tam w dolnych rejonach tabeli albo nawet w okolicach strefy spadkowej, a teraz zajęli miejsce premiujące grom w najważniejszych europejskich rozgrywkach. No coś niesamowitego, jeśli osiągnęliby taki wynik w prawdziwym życiu, to myślę, że ich kibice byliby w siódmym niebie, chociaż wiadomo, apetyt rośnie w miarę jedzenia i gdy teraz są na drugim miejscu, to ich kibice pewnie chcieliby, żeby utrzymali to do samego końca, ale czy to się uda? Przekonamy się na koniec tego sezonu. W Ligue 1 teraz są 34 kolejki, więc niewiele pozostało im do rozegrania. Jeśli będą dobrze punktować, to wszystko jest możliwe. A jeśli chodzi o ten materiał, to by było na tyle. Bardzo dziękuję Wam za jego obejrzenie, no i oczywiście zapraszam Was na wszystkie pozostałe materiały na kanale. Trzymajcie się!